Ale puść coś, co ja znam. Bandzior, puść czerwony jak cegła, proszę. Okej? Ba- Dawaj, dawaj.
Dobra, czekaj. Muszę to znaleźć.
Żyd, mały Żyd.
Co? To nie jest ten Rysiek. Znaczy to jest drzem, ale to nie, nie, nie za czasów Ryśka.
Dobra.
To jest ten, który go zastępował, to jest...
Dawaj czerwony jak cegła, błagam, aż mi się śpiewać kurwa chce.
List do M.
Czekaj, list do M, nie pamiętam tego. Dawaj czerwony jak cegła albo... Sorry.
Whisky.
O, whisky może być, masz?
Whisky moja żona.
Tak, mam. Tylko znajdę to.
Czekaj.
Jak tyś najlepszy.
Najpierw, najpierw ten. Puść czerwony jak cegła. Czekaj, to, to jest czerwony...
O Jezus Jezu.
Nie, czekaj.
Tu, tu, tu.
To jest czerwony jak cegła.
Ty, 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 ty. Czekaj. Ja was teraz nie będę słuchał, tu puszczam na maksa i śpiewam, pierdolę.
Ja też mogę śpiewać. Ja to umiem całe.
O. Wszyscy śpiewamy. Woohoo!
Tylko trzeba się skoncentrować na najeździe.
Nie wiem, jak mam to zrobić. Ona zawstydza mnie.
Taki wokalista się u nas.
Strach ma tak wielkie oczy, wokół ciemno jest. Czuję się jak Beniamin i udaję, że śpię. Może walnę kilka drinków. Oj, nakręcą mnie, nakręcą mnie. Jak mam to zrobić? O, nie chcę się stać i nie wypaść ze swej roli tego, co pierwszy raz. Gładzę czule jej ciało, skradam się do jej ust. Wiem, że to jeszcze za mało, a aby ciebie mieć, no, aby cieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec, muszę mieć, muszę ją mieć. Śpiewać, kurwa! Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec, muszę mieć, muszę ją mieć.
A tu jest ten bez przeklinania. Żeby Lola to weszło, ona by się zesikała.
Nie mogę tak odejść, gdy kusi mnie grzech. Muszę mieć, kurwa. Muszę ją mieć. Dyn, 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 dyn.
O kurwa, jeszcze zwrotka. Jeszcze jedna zwrotka, kurwa. O. Czerwony ja... O kurwa, nie wbiłem się w rytm. No jeszcze. No, co jest? Dokładnie tak. Ona chyba już śpi. Leżę obok, pełen wstydu. Krótki to był zryw, ja tak nie umiem. Będzie lepiej, gdy pójdę. Nie chcę patrzeć jej w ryj, w twarz. Wiem, że kiedyś da mi szansę spróbować. Jeszcze raz. Jeszcze jeden. Jeszcze raz. Czerwony jak cegła. Rozgrzany jak piec. Muszę mieć. Muszę ją mieć. Czerwony jak cegła. Rozgrzany jak piec. Muszę mieć. Muszę ją mieć. Nie mo... Chuj! Nie, nie chcę mi się śpiewać. Uff. O ja pierdolę się zmachałem. Uff. Och.